Witajcie kochani w kolejnym dniu z życia pośrednika. Tym razem krótka informacja na temat ubezpieczenia zdrowotnego w Turcji. Nie jestem fachowcem w tej sprawie, ale bardzo często pytacie mnie, no dobra, przyjadę do Turcji, a co będzie, jak będzie jakiś wypadek, jak trzeba będzie iść do lekarza i tak dalej. I tu pewnie trzeba by było podzielić ten temat na dwa etapy, na dwie części. Po pierwsze, wasze ubezpieczenie, kiedy przyjeżdżacie na wizie turystycznej, czyli powiedzmy w ciągu tych 3 miesięcy waszego pobytu. I rzecz druga, kiedy już jesteście na karcie pobytowej trochę dłużej. Więc jeżeli jesteście na krótko, to na dobrą sprawę po prostu polecam Wam wykupić ubezpieczenie, nie wiem, w banku, w Polsce, w jakiejś firmie, gdzie macie na 2, na 3 tygodnie ubezpieczenie i to powiedzmy ratuje Was w sytuacjach kryzysowych. Natomiast jeżeli już myślicie o przebywaniu tutaj dłużej i aplikujecie o kartę pobytową, zakładamy wersję pozytywną, że ją dostajecie, to wtedy i tak musicie mieć ubezpieczenie prywatne tureckie. Dlaczego musicie? No bo to jest warunkiem do uzyskania tej karty pobytowej. Generalnie większość ubezpieczycieli oferuje bardzo podobne warunki, czy to będzie, nie wiem, Aksigorta, czy cokolwiek innego, którakolwiek z tureckich firm. Do 65 roku, od 18 do 65 roku ubezpieczy Was prywatnie. Ile to kosztuje? No tutaj w zależności od wieku, wagi, wzrostu, gdzieś tam dostosowują ten jakby poziom ryzyka zachorowania klienta i wtedy ta cena jest adekwatna właśnie do tego ryzyka. Ale zakładając, nie wiem, powiedzmy średni wiek, kobieta 40 lat, waga w normie, wzrost w normie, wszystko jest normalnie, no to powiedzmy, że około 500 lira, 400, 500 lira to będzie taka średnia. Można taniej, zdarza się, że za 350 też widziałam, ale musicie być troszeczkę ostrożni, bo tam w zależności, wiecie, co się wywali z tego ubezpieczenia, to jest taniej i nie chodzi o to, żeby to kupić jak najtaniej, tylko żeby być w miarę też zabezpieczonym. Hałas jest troszeczkę z głównej ulicy, ale dobra, mam nadzieję, że będziecie mnie dobrze słyszeli. Więc na tym ubezpieczeniu prywatnym ewidentnie należy korzystać z prywatnych placówek. Nie można sobie z tym ubezpieczeniem iść do szpitala publicznego i liczyć na zwrot kosztów, ponieważ szpital publiczny nie ma absolutnie podpisanych umów z ubezpieczalniami prywatnymi. Czyli masz prywatne ubezpieczenie, idziesz do prywatnego szpitala, do prywatnej kliniki, oni od razu Ci informują, czy Twój ubezpieczyciel, czy w ogóle ma z nimi umowę, to jest jedna rzecz. Najlepiej by było, jeżeli macie możliwość, jeżeli to nie jest na zasadzie coś emergency, to poczekać na potwierdzenie pokrycia kosztów przez takiego ubezpieczyciela. Historia z życia wzięta parę tygodni temu. Basia, pozdrawiam Cię, miała przypadek, że no niestety nerka jej odmówiła posłuszeństwa. Pojechałyśmy do szpitala publicznego, nie, najpierw pojechałyśmy do prywatnego.
W prywatnym, ponieważ Basia czuła się kiepsko, stwierdziłyśmy, że nie będziemy czekali na odpowiedź od ubezpieczyciela, czy pokryje koszt, czy nie, bo kobieta tutaj leży, czuje się coraz, coraz gorzej, a oni mówią, no proszę panią, my dopóki nie dostaniemy potwierdzenia, to albo wy musicie się podpisać, że bierzecie na siebie cały koszt, albo no będzie problem. Więc ponieważ szpitale prywatne, kliniki prywatne te koszty dla turystów, dla obcokrajowców bez ikametki mają wysoko postawione, że tak powiem, poprzeczka jest dosyć wysoka, no to pojechaliśmy do publicznego. W publicznym szpitalu co było zrobione? Badanie krwi, prześwietlenie, tomografia z kontrastem i zapłaciliśmy za to 616 lira. No i teraz słuchajcie, niestety Basia następnego dnia poczuła się gorzej, więc musieliśmy znowu się cofnąć do szpitala prywatnego. Przyjęli już ją w kiepskim stanie na oddział i po 3 dniach rachunek był 2700 euro. Za 3 dni, za badanie moczu i za USG. I za 3 dni pobytu w tym szpitalu prywatnym. Więc no, mówimy o takich poważniejszych kwotach, tak? Dzięki Bogu polski ubezpieczyciel, bo Basia sobie wykupiła właśnie na te 2 tygodnie ubezpieczenie w Polsce. Dzięki Bogu polski ubezpieczyciel w końcu potwierdził, że zapłaci za tą fakturę, co nie nastąpiło automatycznie. Ale my już nie mieliśmy czasu i nie było wyboru, żeby czekać. Po prostu podpisaliśmy, Basia podpisała dokument pod tytułem: jeżeli ubezpieczyciel nie pokryje moich kosztów pobytu w tym szpitalu, to ja sama zapłacę. Także to był jakby warunek, żeby w ogóle wypisać ją ze szpitala. Nie przyjąć, ale wypisać. Bo w sytuacji kryzysowej, gdzie już trzeba coś działać, no to wiadomo, trzeba przyjąć, nie ma możliwości, żeby się zastanawiać, ile ja za to zapłacę i tak dalej. Natomiast, żeby wyjść z tego szpitala, Basia musiała czekać, aż ubezpieczyciel powie, okej, dobra, ja pokrywam ten koszt, albo sama się podpisać, że ona to pokryje. Czyli wracając raz jeszcze, ubezpieczenie prywatne, czy to jesteście na krótki pobyt, czy na długi. Jeżeli na krótki, polecam kupować w Polsce, bo ubezpieczalnie w Turcji tak czy siak na mniej niż rok nie wydadzą Wam takiego ubezpieczenia. Czy to się opłaca, to druga kwestia, dlatego że kupisz ubezpieczenie roczne, zapłacisz za nie 500 lira, czy kupisz ubezpieczenie w Polsce na 2 tygodnie i nie wiem tutaj już ile, za 100 zł, za 200, za 300 zł, może się okazać, że koszt polskiego ubezpieczenia na miesiąc czasu będzie wynosił tyle samo, co koszt tureckiego ubezpieczenia na rok czasu. To też musicie wtedy rozpatrzeć, ale zawsze możemy Wam w tym pomóc, możecie się zgłosić i możemy Wam zrobić symulację takiego ubezpieczenia. Będzie po prostu potrzebny numer paszportu, imię, nazwisko, wzrost, waga, wiek i to wystarczy do takiej symulacji.
Teraz tak, jeżeli chodzi już o dłuższy pobyt i ubezpieczenie właśnie na tym prywatnym tureckim ubezpieczeniu, to zdecydowanie pamiętajcie, że idąc do szpitala, gdy podajecie numer tej polisy, jakby nie zgadzajcie się na wyjście bez dokumentów typu raport od lekarza, faktura, dokładny opis przebiegu jakby historii tej szpitalnej, bo potem są problemy z kolei w odzyskaniu pieniędzy tutaj z ubezpieczalni, czyli nie ma tak, że wychodzicie i a dobra, to coś tam nam prześlecie. Nie, macie mieć w ręce dokumenty wypisowe ze szpitala. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o ubezpieczenie publiczne, jest opcja, że jeżeli ktoś chce i sobie przeliczy koszty, ma na przykład, nie wiem, jest powiedzmy małżeństwo i ma trójkę dzieci, to od razu Wam mówię, że będzie Wam się bardziej opłacało, i te dzieci powiedzmy często chorują, to będzie Wam się bardziej opłacało zrobić ubezpieczenie publiczne, zdrowotne, właśnie na tej karcie pobytowej. Zapłacicie wtedy 800 lira, czy tam 803 lira za miesiąc w trakcie obowiązywania tego ubezpieczenia, ale wasz mąż czy żona i dzieci będą wchodzili pod to ubezpieczenie. Dla osoby, która, nie wiem, musi często robić badania ze względów zdrowotnych, dla osoby, która ma choroby przewlekłe, których ubezpieczenie prywatne nie pokryje. Będzie po prostu bardziej się opłacało zrobić takie ubezpieczenie publiczne. Ja gdzieś tam czasami jako tłumacz tłumaczę w takich różnych sprawach, właśnie w szpitalach, w ubezpieczalniach, więc widzę, że są czasami problemy, że ktoś ma ubezpieczenie prywatne, idzie do szpitala publicznego, a potem jest wielce zdziwiony, że nie ma zwrotu kasy. Więc pamiętajcie, prywatne ubezpieczenie, prywatna klinika, publiczne ubezpieczenie, szpital publiczny. Myślę, że to są takie podstawowe informacje, które będą Wam potrzebne. Gdyby coś, gdybym o czymś zapomniała, co jest bardzo prawdopodobne, piszcie w komentarzach, a postaramy się Wam zdobyć więcej informacji. Ja lecę, jest południe, przerwa obiadowa się zbliża, mój żołądek mi już o tym przypomina. Więc kochani, do zobaczenia pewnie za tydzień w następnym dniu z życia pośrednika. Bye!